Siemaneczko, ja jestem KvX i gramy kolejny odcinek z Urfa. Tym razem Gravesa na dżungli. Postanowiłem, że pójdę nim na dżunglę, ponieważ na linii ma przerąbane. A dżunglę bardzo, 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 bardzo szybko czyści, więc ta. <laughs> Can't Finder. <laughs> Widzicie, bije mastera. Już. Dobra, postanowiłem, że pójdę dżunglę, ponieważ bardzo szybko czyści dżunglę Graves, a po drugie miałbym przerąbane na linii i tyle. Oto jego Q, autoataki i tyle. Jest chore. Ogólnie nagrałem po tym same, zaraz po Ari i ogólnie będę jeszcze pewnie nagrywał jakiś odcinek na tym streamku, więc czatem sam i ogólnie polecam zostawić łapkę w górę bądź łapkę w dół oraz zostawić suba, jeżeli się podoba. Nie możecie czekać, że będę miał Zeda albo Hecarima, aczkolwiek już miałem Zeda, ale go nie nagrywałem, bo grałem z ekipą. Idź się na bota. Co tu się dzieje? Jazda. Jazda. Snowball. Pozna kumatych. Spoko, Keron, spoko. Nie no, idź, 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 idź. Sobie poradzę. Właśnie co będzie tym Gravesem, jak będę już miał ten. Jak będę. No bo tak się wyfarmię. O, <laughs> piękne E. Nieskończone Q. Ja proszę cały czas Q spamić. O kurde, już tak dostał? O kurde, nice. Botlane. Dobra, smajtuję sobie po prostu to. Mogę smajtować naprawdę wszystko, bo nie mam po prostu po co oszczędzać, skoro smite ma taki mały cooldown. 16 sekund cooldownu. Czekajcie. 10 sekund cooldownu. Czemu 16? Ta walka. Przegrał Nunu. Czy ja ją dogonię? To jest pytanie. Prawie. Szkoda, że miała flesza po walce z Nunu. Gdyby nie miała, byłoby lepiej.
Dobra, wezmę reda i może coś się na bocie uda zrobić, byłoby miło. A powinnam cały czas spamić z mojego E. Czy ile to ma cooldownu? 3-6 sekund, ale przy autoataku się dużo restuje. Jolo. <laughs> No zapomniałem spamić moim E. Dobra, szósteczka. O, Trynda wrócił, nice. W ulicę zapraszam do Q&A. Zrobię golemy i wpadnę na topa i pójdę do enemy dżungli. Wiedzą. Wiedzą, ale ja ciągle lecę. Serio. To było głupie. Mam to całkiem nie... Mogę po prostu od razu flashnąć tego Alistara, albo przeflashować jego combo. Widzieliście to? Zrestowałem za pomocą mojego E. Autoatak, który po prostu nie było animacji, tak jakby dwa autoataki w jednym walnąłem. To jest bardzo trudne i no, ja nawet tego nie umiem. Ale nie jestem mainem Gravesem, więc bardzo fajny taki tip, żeby sobie to potrenować, jeżeli chcecie naprawdę bardzo dobrze grać Gravesem. Użyłem E, no kurde, Riot. <laughs> Ten co poleciał. Warwiczek. A też nie flash.
Dobra, idę tędy, jolo. Nie wiem tędy przejść, żeby nie dostać żadnego ataku. Chciałem dać QRQ i ją zone-shotować, ale dałem pierw R i mi to trochę przeszkodziło. O kurde. Jej, unlucky. Robuty. Oczywiście. Lethality. Zawsze lethality. Pozdrawiam, Dawku. Ci obiecałem, to masz. <laughs> Ogólnie strasznie fajnie się gra Gravesem. Mam 78 CS-ów w tej minucie. Ale no dużo wziąłem stopa. Żeby nie patrzeć. Co nie zmienia faktu, że mam strasznie dużo CS-ów. A znowu zresetowałem ten za pomocą mojego E, autoatak. Kurde, to mi się uda mi może z 5 razy w życiu. To jest takie fajne i takie trudne. Czy no, za dużo Gravesem to ja nie grałem, dlatego tylko 5 razy w życiu. Ale no cóż. To jest naprawdę trudne, ale naprawdę bardzo fajne. To naprawdę może uratować życie. Jazda. Ja zdążę dać punktów R-kę. Dash z R za pomocą E? Nie umiem. Nie wiem, o co chodzi tak naprawdę. <laughs> Nie dla psa. E. A wystarczająco szybko. A i tak nie ten. Nie uda mi się go całkiem zburstować, bo moje Q się nie odbiło tak strasznie szybko od turetu. U, Jinx tam idzie, może się uda. Ulica R nagrywam teraz na YouTube. Jak skończę. <laughs> Mam go.
O, znowu zresetowałem za pomocą tego. Po auto atak. Dało się. Zauważyłem, że mam 4K golda w plecaku. 120 CS-ów. Chore. Kappa. Zapomniałem. Jak gracie na Urfie, zawsze używajcie Youmuu. Po prostu to ma tylko 10 sekund cooldownu, działa. Jak się wam skończy, to ma tylko 3 sekundy cooldownu, więc naprawdę warto używać tego i spamić, ile się da. Ładnie mój team przetrzymał, jak grałem w dżungli. Myślałem, że będą dużo bardziej dostawać w papę. Hehe. Ale nie było blisko. Draven, kurde. Crazol. <laughs> Jezus, jak ja im zrobiłem kuku. <laughs> Chore gówno. Flash i kuj, <laughs> każdy złożył. No jeszcze im ładnie walnął. I Master Roku. Fajnie się ogólnie złożył ten. Można to chyba nazwać teamfight. <laughs> Jak ja lubię tego czempiona. O nie. Moja kwadra. Szkoda, że nie było penty. Wczoraj zrobiłem pentę na Urfie, jeszcze dzisiaj by było.
Sepentę, no. A nie! Fuck! Już dałem E. Na laki. Spróbuję zrobić A i później R i E. Fajnie to wygląda. Obczaję. 6600 golda. Chore. Full build. Kupię jakiś randomowy item. O, dobrze nie skończyli. Tak jak teraz. Ja pentę idę robić, tyle. Mam 0 zgubionych klatek, Bartosz, więc to nie u mnie. <laughs> Jakiej tylko znajdę. To będzie Q i R K. Może jeszcze jakiś autoataczek i tyle. Pomocy. A nie blisko. O, nice, zabili. Boom. 21, 2, 8, nice. O nie, nie zdążę tego zrobić. Nie.
Wróciłem.
Proszę.
Cześć. Słucham cię. A co?
<laughs>
Ja ci mogę dać jednego. A, to dużo.
Nie było blisko. Plus 50. Mam nadzieję, że się podobało. Oraz do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.